Oj, słuchajcie, Vito. No straszne te są lampy, nie widać wnętrza nawet. Te klosze są takie żółte, matowe, spiaskowane. E, jedna z lamp to, to już widziałem, że to jest zamiennik. E, strasznie dużo wody e, było w środku, już je troszeczkę osuszyłem, ale zobaczcie te błocko i glony, które tutaj zostały. No, spróbujemy przywrócić im blask i sprawić, żeby to światło było naprawdę dobre. Tak mówię z przekorą, spróbujemy. Ja jestem pewny, że to się uda. Zobaczycie, co się będzie działo dalej. Jedna lampa już jest rozklejona, no wygląda, sami widzicie, fatalnie. Druga lampa za chwileczkę wyląduje w piecu. Tu jest problem, bo uchwyt od dekla jest ułamany, także ona tutaj nie będzie szczelna, także trzeba pomyśleć o wymianie, o wymianie tego dekla. Słuchajcie, z tych lamp, gdzie przez klosze <laughs> nie widać, co jest, co jest za nim tak naprawdę. Nie, on w ogóle nie przepuszcza światła z tych lamp, które mocno zalane, zniszczone w środku. No udało, udało się zrobić coś fajnego. Przynajmniej na razie z jednej. Zobaczcie, tu już jest klosz. Tu już jest klosz założony. Jest odnowiony, jest zupełnie przejrzysty. Te jakieś czarne plamy i tak dalej zostały usunięte. Po prostu ta ramka dostała nowego koloru. Mm, światło, które było słabe, teraz no, ma swobodę przejścia przez idealnie przejrzysty klosz. Dodatkowo mamy tutaj zamontowany projektor. Te projektory mogą być różne, od zwykłej żarówki poprzez ksenon, po projektor biledowy czy nawet laserowy. W tym przypadku zostaliśmy, tak jak to było pierwotnie w lampie, czyli na zwykłych żarówkach halogenowych. Z tym, że no już sam ten montaż tej soczewki sprawia, że, że ta lampa wygląda atrakcyjnie, a dwa, ten projektor pełni dwie funkcje, bo jest to światło mijania, czyli krótkie, ale po włączeniu długiego wewnątrz tego projektora przewraca się przesłona i mamy też światło długie z tej soczewki, więc długie będzie w tej chwili z dwóch źródeł, bo tak jak było wcześniej, a dodatkowo jeszcze z tego projektora.
Tak to sobie wygląda. A cofnijcie sobie filmik, to sobie przypomnijcie, jak te lampy wyglądały fatalnie. Także różnica jest kolosalna. Każdą lampę można uratować i naprawdę nie ma potrzeby wymiany lamp na nowe. Nawet z takich staruszków mocno zniszczonych możemy zrobić coś naprawdę fajnego.